Cześć, z tej strony Judyta i to jest wyzwanie pod tytułem Zacznij tam, gdzie jesteś, sto dni z czułą dyscypliną, dzień dwunasty. Ci, którzy oglądają od początku albo już kilka razy mnie widzieli, to widzicie, że jesteś, że jestem w innym otoczeniu i przede wszystkim, że jest jasno. Akurat teraz walczę ze słońcem, które pada na moją twarz. Bo słuchajcie, postanowiłam wypróbować tą opcję, że nagrywam w ciągu dnia. Akurat jest taka sytuacja, że jestem w domu sama <laughs> i, e, i mogę to zrobić. E, nie czuję się skrępowana, więc here I am. E, słuchajcie, dzisiaj rano, nie, wczoraj rano e, e, załączyłam ten filmik e, o wstydzie, który no, dużo mnie kosztował, jeśli mam być szczera. E, dużo mnie kosztował i, i pokazanie się z tym filmikiem było dla mnie wyzwaniem, bo mm, no, bo tak jak pisałam, wstyd nie jest jakąś szczególnie e, mile widzianą u mnie w moim życiu emocją. Ale to, co się wczoraj zadziało mm, e, w związku z tym filmikiem, było dla mnie jeszcze bardziej niesamowite i odkrywcze, bo mm, czemu, czemu, e, czemu my się boimy e, wstydu? Czemu my nie chcemy się dzielić tym wstydem? No bo jesteśmy nauczeni, że, mm, że można się pokazywać, że można się dzielić tylko wtedy, jak się dzieją dobre rzeczy. Czyli jak mi się udaje, jak coś jest ładne, jak coś mi wyszło. I znowu się odniosę do szkoły, że jak nam się udawało, to dostawaliśmy dobre oceny, a jak nam się nie udawało, no to, mm, no to dostawaliśmy Złe oceny albo jeszcze kary od rodziców za to, że nam się nie udało. I w ten sposób nasz umysł jest programowany tak, żeby dzielić się tymi sukcesami. Stąd y, cały trend social mediów, mediów y, na którym dzielimy się y, ślubami, y, ładnymi sesjami, pięknym jedzeniem, fajnymi wyjazdami, ale już trudnymi rzeczami to nie, bo, bo nikt nam za to nie klaszcze, a wręcz y, nasze doświadczenie do tej pory było takie, że <laughs> jeszcze się nam obrywało za to. No i ja zgodnie z tą zasadą mm, uciekam przed słońcem. Mm, uciekam. E, ja zgodnie z tą zasadą mm, nie chciałam się z tym pokazywać wczoraj. <laughs> Naprawdę byłam o tyle od niedodania w ogóle tego filmiku, mm, ale go dodałam. Eee, I jakże wielkim zaskoczeniem było dla mnie, kiedy ten filmik chyba wywołał w Was tak naprawdę największe y, emocje. Mm. I dostałam po tym, y, po tym wczorajszym filmiku bardzo dużo wsparcia i y, bardzo dużo ciepłych słów, komentarzy od Was. Mm. I to jest dla mnie, powiem szczerze, zaskakujące i, i to jest coś, czego jakby moja fazula by się nie spodziewała, że wiecie, powód, dla którego trudno mi się było z tym dzielić, był taki, że wydawało mi się, że jak się tym podzielę, to jeszcze dostanę mm, karę <laughs> za to, że się podzieliłam. Czyli nie dość, że jest mi trudno, że jest mi trudno, jest mi trudno z tymi emocjami, to jeszcze dostanę po prostu, nie wiem, rózgę za to, że się podzieliłam e, czymś takim, a nie czymś miłym, e, ładnym, fajnym. A tu się okazuje, że nie. Tu się okazuje, że, e, że nie jestem tym osamotniona, że, e, że wy też tak macie, że, mm, że też tego doświadczacie. Um, że wręcz trudno wam uwierzyć, że ja tak mam. Mm. I to jest dla mnie niesamowite, bo się okazuje, że my naprawdę nie potrzebujemy tak bardzo wsparcia wtedy, kiedy jest nam dobrze. Tylko wtedy, kiedy jest nam źle. A wtedy najbardziej się boimy pokazać i najbardziej zapytać, najbardziej poprosić o tę pomoc. Um, jest taki koleś, yy, kurde, nie pamiętam jak on się nazywa. Yy, Tomek, jakiś tam się, nie wiem. Yy, ja strasznie słaba jestem z imionami. Yy. I on y, prowadzi y, taką infolinię dla, y, dla dzieciaków, które chcą popełnić, albo są po próbie samobójczej, albo w ogóle y, no właśnie tak. I on y, założył właśnie tą infolinię i kilka y, godzin tam w tygodniu siedzi na tym telefonie y, i rozmawia z nimi i ma też stronę internetową, na której często dzieli się zapiskami tych, tych rozmów z tymi dzieciakami. I te rozmowy nie są łatwe, które on, które on przeprowadza, bo często te dzieciaki, te nastolatki, bo to najczęściej są nastolatki, tak go sprawdzają, co on w ogóle pisze też w tym, podczas tego skrótu. Jak ta, jak ta osoba, z którą on rozmawia, mówi do niego jakieś takie, wiecie, obraźliwe zdania, to on w nawiasie, i to jest w ogóle super, on w nawiasie pisze, um, tam powiedzmy, Agnieszka sprawdza, czy naprawdę przyszedłem tutaj posłuchać, czy przyszedłem się wymądrzać. I to jest w ogóle super, że on jeszcze w taki sposób, że tak powiem, podkreśla to. Aha, no teraz zaszło w ogóle słońce i w ogóle zmieniła się całkowicie tutaj jasność. Nie? Super. Eee, eee, anyway, eee, tam właściwie puenta prawie każdej rozmowy jest jedna i ta sama. Eee, puenta jest taka: hej, dorośli, I to mówią te ci nastolatkowie. Hej, dorośli, mamo, tato, nauczycielu, my nie potrzebujemy waszej, em, waszego dobrego słowa tak bardzo jak em, wtedy, kiedy coś nam wyjdzie. Tylko potrzebujemy tego wtedy, jak coś nam nie wyjdzie. Wtedy tego najbardziej potrzebujemy. Tego dotyku, tego słowa, tego przyjęcia. Ech. No te rozmowy są naprawdę y, mocne i, i, i wybrzmiewa tam nieraz y, y, ta forma, że, y, że dostajemy nagrody tylko wtedy, kiedy robimy coś dobrze, nie? Przyniosłam dobrą ocenę, o świetnie. Zrobiłem coś tam, o świetnie. I że mm, jakby, że na tą miłość w taki sposób musimy sobie zasługiwać. Um, a że to, czego najbardziej potrzebujemy, to, to dostawać tą miłość wtedy, kiedy jest nam najtrudniej. Wtedy, kiedy sami sobie jej nie umiemy dać i potrzebujemy, wiecie, ludzi jakby obok, żeby nas w tym wsparli. Mm. Oj, to jest trudne. Trudne, ale, ale to jest trochę moje doświadczenie właśnie z wczoraj, że mm, wiecie, że nie wyrzuciłam tego do kosza, yy, że, że wysiedziałam to jajo, <laughs> że wysiedziałam z tym, to znaczy wysiedziałam, pff, wyszłam po pięciu minutach, nie? Ale umówmy się, że jednak przyszłam i pokazałam się z tym wstydem, wstydem, a mało tego, że nie dostałam od was yy, besztania, to yy, dostałam od was wsparcie tak naprawdę. I to było... Brakuje mi słowa. No, to było unikatowe doświadczenie. Mm, także życzę sobie i wam odwagi do dzielenia się wtedy, kiedy jest nam trudno. Spróbuj, <laughs> zaryzykuj. Bo to wsparcie, kiedy się dostaje wtedy, kiedy jest ci trudno, jest bezcenne i wtedy <laughs> najbardziej potrzebne. Zamiast się zamykać w swojej um, klatce, albo e, w podziemiach, żeby to przebadać, to, to się pokaż. Ktoś z nas prawie na pewno e, poda ci dłoń. Dzięki, to by było na tyle. Widzimy się jutro. Bye!